Dlaczego wszystko zawsze spada w dół? Nie lubię tego przyciągania ziemi. Miało być świetnie, wyszło jak zwykle. Niechcący znów pakuję się w problemy. Zetknięcie z ziemią tak bolesne jest. Niełatwo wstać samemu, ale dziś głowa do góry, ktoś mówi mi, a w mojej głowie się pojawia myśl. Nie z tej ziemi. Patrzę w niebo, widzę dom. Może ja nie jestem stąd. Wielka przygoda, czasu szkoda, gdy mnie wzywa głos. Nie z tej ziemi. Ruszam więc, by zdobyć szczyt. Jedna droga, jeden mistrz. Zdobywców wielu, przyjacielu, ty też możesz być. Nie z tej ziemi. Czasem upadam, ale wstaję znów. Nieziemski sposób mam na każdy problem. Nie daję się zwyciężyć złu, ale zło pokonam dobrem. Nigdy nie jestem sama, czuję to. Światło prowadzi mnie przez ciemną noc. Głowa do góry, powtarza głos, a w moim sercu się pojawia moc. Nie, nie z tej ziemi. Patrzę w niebo, widzę dom. Może ja nie jestem stąd. Wielka przygoda, czasu szkoda, gdy mnie wzywa głos. Nie z tej ziemi. Ruszam więc, by zdobyć szczyt. Jedna droga, jeden mistrz. Zdobywców wielu, przyjacielu, ty też możesz być. Nie z tej ziemi. Hej, hej, co tu się święci? Hej, hej, czy ty to wiesz? Hej, hej, kogo to kręci? Kto chce być też? Nie z tej ziemi. Hej, hej, co tu się święci? Hej, hej, czy ty to wiesz? Hej, hej, kogo to kręci? Kto chce być też? Nie z tej ziemi.
Patrzę w niebo, widzę dom. Może ja nie jestem stąd. Wielka przygoda, czasu szkoda, gdy mnie wzywa głos. Nie z tej ziemi. Ruszam więc, by zdobyć szczyt. Jedna droga, jeden mistrz. Zdobywcą wielu, przyjacielu, ty też możesz być. Nie z tej ziemi. Patrzę w niebo, widzę dom. Może ja nie jestem stąd. Wielka przygoda, czasu szkoda, gdy mnie wzywa głos. Nie z tej ziemi. Ruszam więc, by zdobyć szczyt. Jedna droga, jeden mistrz. Zdobywcą wielu, przyjacielu, ty też możesz być. Nie z tej ziemi.
Gdzie? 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 Gdzie?
Gdzie my jesteśmy? Gdzie my wylądowaliśmy?
Co to za miejsce? Znowu zboczyliśmy z naszej orbity.
Spokojnie! Spokojnie. Tylko spokój może nas uratować.
Musimy się dowiedzieć po pierwsze, gdzie wylądowaliśmy, po drugie, uruchomcie swoje urządzenia. Co to za planeta? W jakim układzie się znajduje? Proszę, wyszukajcie wszystkie informacje na temat tego miejsca.
Ziemia, łacinie Terra, trzecia licząc od Słońca oraz piąta pod względem wielkości planeta Układu Słonecznego.
Wow! Układ Słoneczny! Ziemia!
Pod względem średnicy, masy i gęstości jest to największa planeta skalista Układu Słonecznego.
Wow! Największa planeta skalista!
Ja znalazłam coś ciekawego. Ziemia jest zamieszkana przez miliony gatunków, w tym przez człowieka.
Wow! Przez człowieka!
Oni myślą, że są jedynym znanym miejscem na świecie, we wszechświecie, w którym występuje życie. No to przed nimi jeszcze wiele badań.
Wow! Wiele lat badań!
Według danych zebranych metodą datowania izotopowego, Ziemia uformowała się 4,5 miliarda lat temu.
Wow! 4,5 miliarda lat temu!
Musimy dowiedzieć się więcej na temat tej planety. Jakie ma problemy?
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. Anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa.
Biggie, biggie mama, from A to Z. Bati, biggie, biggie mama, from east to west. Bati, waka, waka, my eh, eh. Waka, waka, my eh, eh. Sange sisa mazibuye, 'cause this is Africa. Africa.
Samina, mina, anawa, ah, ah. Samina, mina. Samina, mina, anawa, ah, ah.
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa.
We're all Africa. We're all Africa.
No i co? Co? Co pokazały wam nasze międzygalaktyczne komputery?
Co przekazały? Co przekazały?
Ziemia problemów ma mnóstwo, a w większości stworzył je człowiek.
Stworzył je człowiek?
Globalne niszczenie środowiska?
Niszczenie środowiska?
Innym problemem jest terroryzm, cyberprzestępczość, ogólnie mówiąc brak bezpieczeństwa.
Brak bezpieczeństwa?
Jak żyć na tej planecie?
Ale to nie wszystko!
Nie wszystko?
Wojny to następny poważny problem tej planety.
Wojny?
Choroby różnego rodzaju.
Choroby? Jakie?
Niedawno przeżyli pandemię COVID-a, ale zmagają się z wieloma cywilizacyjnymi.
Cywilizacyjnymi?
Choćby otyłość, cukrzyca, niektóre nowotwory, zaburzenia psychiczne.
Zaburzenia psychiczne?
Jak ich dużo, jak ich dużo! Co robić, co robić?
Na wszystko im nie pomożemy, ale możemy coś po sobie zostawić. Uruchomcie swoje komputery.
风向东，云从东，世界大写一个中。地情会啊，莫相弄，山河成花总愈合。春潮涌，心比冰，翻看一路好风景。披星月啊，展前程，落雁一句天地动。我们的中国梦在心中，绽放一道一道的彩虹，美丽的梦，幸福的梦，我和你相亲相拥。中国梦在心中，回忆一片一片的天空，岁月的梦，光荣的梦，梦想、同心和永恒。天蓝蓝，海蓝蓝，融汇成那梦之蓝。你的梦啊，我的梦，凝聚成这一个梦。有付出，有担当，爱就是正义公平。龙飞腾啊，马长鸣，跨越一程又一程。我们的中国梦在心中绽放一道一道的彩虹，美丽的梦，幸福的梦，我和你相亲相爱。中国梦在心中，回忆一片一片的天空，童年的梦，光荣的梦，梦想同心和永恒。
No i co? Co pokazały wam nasze urządzenia?
Wiem, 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 najlepsze jest dobre towarzystwo.
Towarzystwo!
I pyszne jedzenie.
Jedzenie!
I uśmiech na twarzy.
Uśmiech!
Ruch na świeżym powietrzu.
Ruch! I wszystkie dni, których jeszcze nie znamy.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych chwil, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil.
Yo! Każdy z nas może lepszy być. Mamy czas, doceń to jeszcze dziś. Bądź dzielny, zawsze naprawiaj błędy. Lepszym człowiekiem stanie się w mig. Tutaj czas nie pomoże w niczym. Posłuchaj mnie, a potem pomyśl ciszy. Nie warto się smucić tym, co za nami, bo ważne są chwile, których jeszcze nie znamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł, choć majątek prysł. On nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 na. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka chwil.